Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Let's get ready to rumble!
And the winner is...
Witam Was ciepło i serdecznie w 1/4 turnieju GRB. Czołgi średnie, tym razem Arek099 podejmował gracza karol2407. Niestety ten drugi dla Arka okazał się za mocny, więc niestety ten pierwszy, czyli nasz bohater dzisiejszej bitwy, musi odpaść z turnieju. Arek zdobył punktów, z tego co pamiętam, 23,2. Więc to było naprawdę duży, duży, wysoki wynik. Jak mówiłem wcześniej, w poprzednich walkach turniej medowy okazał się jak najbardziej zacny, jeśli chodzi o ilość punktową powtórek. Jedziemy tutaj oczywiście na Batchacie, 10 tier, zamontowane działo 100 mm, czyli nieco topowe, średnie obrażenia 300 na penetracji 232 na pociskach goldowych, penetracja wraca do 230, do 263, więc jak widzimy, nie bardzo się opłaca na tym dziale w ogóle wozić te pociski goldowe i tak się dzieje w wykonaniu naszego bohatera. Ma tylko zamontowane pociski podstawowe, czyli pepeki za 30 sztuk. Pierwszy przeciwnik się pokazał, T54, nie wiem, czy będzie no, dokładnie wieżyczkę, nie ma co strzelać, więc to ciężko, ciężko będzie to przebić. Na razie tutaj bronimy tego heala, Spore siły się tu pokazały. W tym momencie Arek wyczaił, że ten T54 jest tam sam, więc może póki jeszcze te z tyłu nie podjechały czołgi, teraz może spokojnie sobie zdjąć tą T54. Jeszcze jeden strzał, pierwszy frag na naszym koncie, 499 obrażeń. W tym momencie T57 wyjeżdża na nas, no tutaj zapatrzenie <laughs> w wizjer snajperski, delikatne wycofanie. No z tym magazynkiem może być problem teraz, lekkie tutaj, oj, żeby tylko nie spaść, tutaj jest niestety łatwo zjechać i szybko wrócić do garażu. Na razie T57 jedzie na ichniejszą T57, S2 też się przesuwa. Mi się ładnie wszystko rymuje. No i teraz wyjeżdżamy IS 8, bardzo odważnie wyjeżdża na nasze czołgi, więc chyba będzie trzeba go szybko zdjąć. Pierwszy strzał, nie trafiamy w niego, znaczy on nas nie trafia, w tym momencie możemy sobie spokojnie parę bułek w niego posłać. Pierwszy strzał, dostaje drugi strzał, bardzo ładne trafienie, trzeci strzał jeszcze będzie po drodze S2 swojemu sprzedała i w tym momencie wyjeżdża Maus, który dosyć pewnie się wyczaił na tą naszą esetkę. Z tyłu ma wsparcie dwóch, czy nawet trzech czołgów ciężkich. Arek tutaj próbuje coś pomóc obiektowi 416, ma tutaj ładny przestrzał na tą T4 czwórkę. Bardzo ładne trafienie, drugie trafienie i jeszcze raz w łepek powinien pocisk pójść dokładnie. No i teraz ten obiekt powinien spokojnie sobie poradzić z tym czołgiem radzieckim. W tym czasie T57 chyba spróbuje zdobyć sobie frag. Dokładnie tak się stało. A jednak nie, jednak to 416 zdejmuje tego T44. W tym momencie Arek się przeładowuje, ma jeszcze 20 sekund, jest wyłączony z walki. FV wyjeżdża dosyć odważnie, no i teraz w tym momencie się cofa, jak zobaczył <laughs> magazynka przed sobą. To nie jest właśnie jakiś miły wyjazd. No, jeszcze mamy 10 sekund, widzimy Hill się powoli składa. Luwe dosyć odważnie wyjechał pod górkę. Jest dany teraz na łaskę, nie łaskę naszego bohatera. Pierwszy strzał, bardzo ładne trafienie. Drugi strzał, bardzo ładne trafienie. Trzeci strzał, już bez wykończenia, bo T57 postanowił sobie fraga zdobyć. T49 wyjechało na środek, ucieka gdzieś tą alejką, strzał w biegu, dostaje za 312, bardzo ładne trafienie w ruchu. No i teraz trzeba zdecydować się, na co strzelamy. Cały czas nam ta lufa przeszkadza tego T54, no teraz nie mamy jak strzelić, teraz nam jeszcze wyjedzie dokładnie. W tym momencie IS trzeci dostaje parę bułeczek od nas, pierwsza zdingowała, druga już trafiła, no i teraz znowu nam T57 zajedzie drogę. Nie ma co strzelać, lufa też się liczy do strzału, więc trudno, jeden strzał trzeba było przeładować. W tym momencie jeszcze nam tutaj pada strzał od Arty, która... A nie, ten Arta był jakieś inne czołgi. Cały czas przeładowujemy. FV czai się na nas dzielnie, ale nie wie, chyba nie wie, że Arek przeładowuje. W tym momencie dwa czołgi się przebiły do przodu, jadą na esetkę. Ta chyba powinna sobie poradzić z tym obiektem. Arek cały czas zerka na tego obiekta, nie patrzy, gdzie jest ten FV, teraz do niego chwilę zerknął.
Ten EV jest skupiony na środku, na pyrze naszych czołgów, ale w tym momencie już Arek się przeładowuje i jedzie tego Brytola wykończyć. Strzał! Bardzo ładne, bardzo ładne zakończenie bitwy ze strony EV-a. Piękny stylu wybuch. No i teraz zajeżdżamy sobie Mausika od tyłu i to już będzie chyba jego łabędzi śpiew. Nie ma to jak Maus tyłeczkiem. Strzelamy dokładnie w tę dolną płytę, bo widzicie ding, to też jest ciekawe. Jednak trochę wyżej trzeba celować. Jest trafienie w tę dolną, tylną płytę, kolejne trafienie. I jeszcze jedno powinno być. No, w tym momencie Maus naszą stówę wykańcza. Arek dosyć mocno podjeżdża, teraz jest skontowany, nie ma co strzelać. Może być ding, to bardzo łatwy. Właśnie o tym mówiłem, strzał w tego Mausa nie dał nam możliwości przebicia tego czołgu. Teraz kolejny strzał, na szczęście artyleria tutaj czuwa z tyłu. Bardzo ładny strzał z woleja w wykonaniu M53 na M55. Maus schodzi i w tym momencie baza neutralna, bo nie mówiłem na początku, gramy tutaj oczywiście bitwę spotkaniową. Walczy tam, jest okupowana przez naszych współtowarzyszy, jednego współtowarzysza oraz dwóch wrogów. E75 próbuje się bronić dzielnie, ale chyba jeszcze jak mu tutaj ten T49 podjechało, nie ma szans się obronić. Obiekt 416 stoi w rogu. Nie wiem, czy on do niego strzela, do tego E75, czy po prostu spotuje, ale już Arek się kończy przeładowywać. Zaraz będzie wyjazd na tego obiekcika. Chyba go jeszcze w ruchu złapie. Nie wiem, czy on gdzieś tam przejechał dalej, czy nie. Jest i obiekcik. Celowanie, celowanie. Poszedł pocisk niestety obok, tuż obok niego. Nie miało szans to przebić, ponieważ obiekt zrobił dosyć mocny skręt w lewo i w tym momencie ten pocisk poszedł tuż za nim, ale to już nie koniec. Mamy 4 pociski, 5 pocisków w magazynku, więc możemy spokojnie sobie podjechać i wykończyć sprawę. Nie wiem, co ten Luwe jeszcze na górce robi, powinien już dawno podjechać. Kolejny strzał w tego obiekta. Nie starczyło prędkości na tarana, ale marnujemy kolejny pocisk. Kolejny frag na naszym koncie. 4446 obrażeń, 4600 WN8, więc teraz trzeba wykryć tych chłopców na bazie. Jest pierwszy strzał, drugi strzał. Trzeba tego obiektu, trzeba tego baczata wykończyć. Niestety też pocisk poszedł daleko. No i może być teraz, bo będzie śpiew naszego bohatera, na szczęście nie, ale wyjeżdża T49, no i chyba będzie już po naszym bohaterze. Skręcamy delikatnie w bok. T49 trafia nas za 400, no i w tym momencie możemy spokojnie, zanim przeładujemy, go wykończyć, o właśnie w ten piękny sposób, taranem. I teraz przeładowujemy do końca, jeszcze nam zostało 15 sekund niecałe na wykończenie tego ISA trzeciego. AMX już podjeżdża do niego, no dosyć odważnie, ginie pod naporem tego czołgu radzieckiego. My jeszcze mamy 498 damage'a hapsów, więc możemy spokojnie wytrzymać dwa strzały, takie niższe w przelosowaniu tego ISA. Jedziemy teraz naokoło.
Próbujemy mu zrobić dupkę, zajedziemy go z drugiej strony. Tu nas się nie powinien spodziewać ten Isek, a jednak teraz wyjechał, zobaczył nas. No teraz pierwszy strzał w ziemię, drugi strzał w ziemię. Już chyba widzicie, co chce zrobić nasz bohater, dosyć odważnie, bo ma mało hapsów. Jeszcze kolejny strzał <laughs> w ziemię, no i teraz wykończenie Isa. Strzał pięknym i zdobywamy w ten sposób medal Fadima. Dobra, zobaczmy, jakie są wyniki końcowe naszego bohatera. Przed wami to, co ustrzelał Arek099. 4 medale, które liczą się do punktacji 0,5 punkta, w tym jedna masterka plus oczywiście ogień skuteczny, pojedynkowicz oraz brutal. Dwa medale za 1 punkt, duży kaliber oraz Top Gun i jeden medal za 2 punkty, medal Fadima, czyli zabij ostatni czołg przeciwnika ostatnią pestką, jaką masz w magazynku, albo po prostu jeśli wozisz, jeśli masz załadowany, czy musimy się wystrzelać całość. Jak widzimy, Arek w pięknym stylu to zrobił, wystrzelał się dosyć odważnie, bo dostał pierwszą bułę od tego Isa trzeciego i był praktycznie na szturchnięcie. Odważył się wystrzelać cały magazynek i go, tego Isa wykończyć. Na szczęście ten nie zdążył przeładować i w ten sposób zdobywamy Fadima. 6 przeciwników ubitych, nawet chyba więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu. Batchat, FV 4202, IS 8, T54, IS 3, Obiekt 416 i T49, czyli dziesiątki, dziewiątki, ósemki są na naszym koncie. 74 050 kredytów brutto z kontem premium bez żadnego bonusa za pierwsze zwycięstwo dnia i 1818 to jest exp. Właśnie też brutto na czysto, exp wynosi 1212, bardzo ładny wynik. 7 przeciwników ubitych, 5179 to jest damage zadany przez naszego bohatera, przez nas czysty, plus po spocie jeszcze mała wartość 362. To wszystko wstawiając do naszej regułki otrzymamy ilość punktów równą 2320. Tutaj jeszcze tylko na koniec zobaczymy poszczególne staty. 13 tysięcy na czysto w tej bitwy Arek wyniósł, bo sporo tej amunicji poszło, jednak wystrzelał się dosyć, dosyć mocno z tych pocisków. On wystrzelał wszystkie tak naprawdę, prawda? No bo musiał zdobyć tego Fadima. Otrzymał trafień 4, 4 go przebiły, uszkodził 10, zniszczył 7, punktu zdobycia obrony bazy 3 na 2. Szał. Przejechał prawie 3 km. To myślę, że dla Turoka jak najbardziej <laughs> wartość dobra. Dzięki Ci, Arek, za udział w konkursie. Wygrywasz oczywiście 100 golda. Gratulacje. Szkoda, że troszeczkę wyżej nie poszedłeś, ale mam nadzieję, że w kolejnym edycji pójdzie Ci dużo, dużo lepiej, jeśli oczywiście jakąś powtórkę wyślesz. Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam teraz na kolejną bitwę kolejnego finalisty 1/4. Tym razem dominikg7 będzie podejmował gracza EVITINIFED. Zapraszam was serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć.